Cześć, cześć, witam Was w siódmym odcinku z serii Paniol Football. Mam nadzieję, że serwer już trochę ochłonę, bo nagrywam to po szóstym odcinku. I niech nie, nie wywalą mnie z powrotem w meczu, w którym będę już miał pewne zwycięstwo. Także zawsze się postulacje widzę po tym nieprzyjemnym prezencie od EA. Uznało, że przegraliśmy się do 5 w bramkach. Tutaj jest 8 meczów do końca, 1-0-0. Nie no, mistrzostwo dalej raczej pełni realne, ale coś chciałbym wykorzystać. Skoro powiedzmy sobie, że to konto jest od pierwszego poziomu punktów doświadczeń, że mówiłem, że będę wykorzystywał prezenty z katalogu. Także wykorzystam 10 razy po 200 końców po każdym meczu, to trochę wzmocni nasz zespół. No i zagrałem tego samego jak poprzednio: będzie ferii, będzie patrzyłami, fajnie zagrali się obaj piłkarzem. No i zaczniemy przygodę jeszcze raz z drugim meczem w ósmej lidze. Dobra, FC Mateusz, Rosario to będzie na przeciwnik w drugim meczu. Niku nie widzę, bo dosłania ten nie gotowy. No ale też ma stroje Lyonu. tylko domowe. Bezchmurnie, oby, oby tak było: 5-2-1-2 Krył 2, Aleksandra Logo, 78% na ogólne. Zgranie: 39 tylko jest Welbeck, Huntelar, Dębaba, Kabela, Mertens, Rakitic w środku obrony, Rodriguez z Fiorentiny. Jest Perin, Naldo na prawej obronie. Jeszcze jak środkowy pomocnik z środkowej z tygarań po lewej stronie. No i Bramkarz z Parmy. Fatalnie ułożone pozycje, no można było trochę inaczej zrobić. Dobra. Ruszamy jeszcze raz, pierwszy mecz. W szóstym, w siódmym odcinku już, także zacznę, jak, jak to wszystko pójdzie. To wę... We... mi, wychodzi na pozycję fajnie, fajnie, fajnie. Dawaj, dawaj, baczyła mi. Lobik i tak jest! Baczła mi. Teraz to będzie go pierwsza bramka, jeżeli znowu nie wywali serwerów. Bo bramczenie łączą się nie liczyły. że nie są zaliczane do statystyk po utraceniu połączenia. Także patrzyła mi debutanska bramka lobikiem, podanie od no perfekcyjne wykończenie. O, jakiś robak po to, nawet chodzi. Chciał zobaczyć, że nie w rameczkę. No nie gadajcie, ale go cisnie Górków. I co?! Nie, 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 to nie jest już że to rzut karny. Chyba od 30 metra biegłem za nim, go ciągnąć za koszulkę. Ciągnąć, ale go nie dotykał. O Jezu, ale karny. minutę później. Subasis, Subasis, dawaj, jakaś obrona ta! Jeden, jeden, de baba. Laka Z. Laka. Laka. Laka, laka! Laka Z! No czemu?! Czemu? Ja nie mogę dragać od środka. Górków. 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 Czeka na Butschaum i niego jest z Baczłami, Tak jest! 2-0, znowu akcja Górków, Baczłami. tym razem, tym razem, znowu. Belk się nie myli, perfekcyjne wykończenie zewnętrzną częścią prawej stopy. No, zobaczmy powtórkę. Pięknie, pięknie, pięknie. 2-0. 2-1, przepraszam. Baczłami, Idzie cały czas Belk, tak do Górków, a... Górków, karny! Tak jest! A czemu się pokazało przywilej przy karnym, przywilej, jeszcze jak był sam Górków w jest karny, jest kabel A, który faulował No i lakazet do rzutu karnego. Lakazet, czy będzie pewne że nie? Lakazet! O! Nie, kurde, mam żółtą kartę, muszę nie uważać. Co się stało? Co się stało? I 2-2, co oni zrobili w tej obronie? Nie, stałem nimi. Trudno, 2-2, trzeba strzelić. Patrzyła mi! Batrzyła mi! Tak jest! Jest! 3-2! Tak jest! Pięknie, pięknie. Markowanie strzału przeszedł dwóch rybali i hat-trick. Mamy hat-trick! chyba niego. masz no, już tak na nim siadłem. Ale dziwne, że Dena zły jeszcze wysoki prezik cały czas tylko trzech, trzech zawodników i z przodu biega. No ale dobra, jest 3-2 i teraz nie straci kupią bramki damy na defensywny. To jest niemożliwe! Subasić bohater! Dajcie suba dla Subasicia, niemożliwe, nie niemożliwe w końcu interwencja na poziomie klasy światowej, która ratuje nam wynik spotkania, chociaż nie, bo to jest szczęśliwa piłka dociera! Spalone. Brawo dla Wenezuelczyka, super interwencja! Brawa! Brawa dla Wenezuelczyka, super interwencja. I ostatni do tego mecz. Więcej nie zagrałem nie bo jest fatalnie. Mi zawodnika 34 pejsa za obronie. Dobra, 3 do 2. Po arcy trudnym meczu, szczególnie arcytrudnym, trudnym, gdy byłem pod bramką Rywala i miałem pustą bramkę przed sobą nie potrafię trafić. Dobra, Batzułami, Batzułami, Batzłami Ba! Dla rywala i chyba Welbeck tam było. Mm. Szkoda tego karnego lakazeta Asysty, górków w i laka Czyli zgadza się tutaj. Zobaczcie, cztery strzały ceny Rywala. a Ja tak się wygląda, z 6 punktów pozostało 7 gier. Także idziemy na rynek transferowy, trzeba coś kupić. Dobra ludzie, jesteśmy już na e, rynku transferowym, jako że nie wiem jeszcze w tym momencie jak robić skład, ponieważ to jest już siódmy odcinek, nagramy go od razu o piątek, tak jak mówiłem, mamy kilku Belgów, mamy teraz Argentyńczyka w zespole, kupuję Ocamposa, proszę, z Marcyli, z Monako do Marsylii, potrzebuję prawie słowowego do ligę, będzie prawie słowowy do tego Argentyńczyk, także ja myślę, albo Argentyna, albo Belgia, zdecydujcie w komentarzach. W sumie możemy zrobić trzy składa, to mówię, któryś musi być pierwszy. Także Okampos wędruje na nasze prawe skrzydło. No i zobaczcie jeszcze, jak będzie wyglądał skład na najbliższy mecz. 11-01 no niestety ten, to wywalenie cero dalej nam będzie tutaj. Chyba w pamięci. Jest Mawuba, wrócił. Wrócił też Bedimo. No i Okampos pójdzie na prawą stronę. 80 tempa, czterga swych sztuczek, wysokie na niskie, prawo nożny zawodnik. No i dobra, widzimy się w drugim meczu w tym odcinku. Dobra, jesteśmy już w meczu Nuten rywal rywalowo Orlando Pirates. Zobaczymy jak o po Okamposa, stroje Orlando. Nie, to Kaiser Czechs, też z RPA, także te loga są drogie, te herby są drogie, te stroje też są drogie. Tu jest dobry skład, jest mega dobry skład. Jest Erickson, Ozy Inform, Kazorla, Inform, Kerik, Informa, Karfiel, Zielony, Kolotura, Inform, Smolik Inform, Jakielka, Inform, Szczęsny Fan i Men of the Match, Idea i, i Bonnie. To może być pierwsza uczciwa porażka. Taki skład kontra mój, skład francuski. Lecimy z tym. Teraz ma WBA, Nie do rady Rio. Boni, Boni, Boni i die. Suba, kurde, co wy robicie? Co wy robicie, ludzie w tej obronie? My tu dwóch wam wszedł. 1-0. Niepocieszony, że niepocieszony, bo rywal do tego momentu. Jakoś tak. Są sytuacje, ale brakuje, brakuje czegoś w tym ataku Dobra, nic trzeba walczyć o swoje Gulków Od razu dopatrzyła mnie, patrzyła mi, Batrzyła Batrz, mi. Braid white, goal! White, gol! Od razu super odpowiedź, braid white. Jestem ciekaw, jak ten głuszy znalazł się takim składem w ósmej. Lidze, nie wiem czy spadł, czy kupił końce, ale w razie. Według mnie jest to niemożliwe. No chyba się super traduje. No zobaczymy. Z im jeszcze gracz Marsylii. Zdechł gracz Marsylii i Ocampos. Dawaj, dawaj, debiut, debiut Ocamposa. Może być udany Ocampos, super! Ocampos, może ty? Ocampos! Pięknie, pięknie, pięknie. Argentyńczyk strzela. Wypuszczony z Monaco. Ocampos do Marsylii. Czyli akcja dwójkowa. Gracz Marsylii. patrzłami i Ocampos fajne wykończenie lewą nogą. Tutaj dobry zwód do środka, tam jeszcze potem ball roll. No i 2 do 1. 38 minut spotkania. O Campos już ruszył znowu. Czyżby to miała być pogromca zespołu Team of the Week? O Campos! O Campos! O Campos! No, a to jest mecz Argentyńczyka, prosimy go w Team of the Week za taki mecz. Także Ocampos, druga bramka. O, na nie wiedziałem, że Tylon ma z tyłu na królach Intermarsze. Także 3-1, ale fajna akcja, fajna akcja znowu Ocampos. Tylko nie pamiętam z kim sklepał ten znowu w trójkącie, tak powiem, wyszedł na pozycję. Czy to był patrzyłami znowu? Chyba tak, chyba patrzyłami No i prawą nogą, tym razem już pewnie wykończył prawą nogą Lucas Ocampos. Jeden z dwóch. Do grania do Braithwaite'a, Braithwaite na czystej pozycji, Breit white Oj mi do Zidana! A raczej do Gurkufa którego? Macie takiego Zidane na jakiego cię stać Także to jest nasz Zidane Joan Górków, kolejna bramka Fantastyczny zawodnik, naprawdę Widzi tylko bramki i różne ciekawe sytuacje no, on sam fantastycznie spisuje w samym meczu Znakom gdzie mi się gra Kiedyś grałem Informem no Jestem z mega zadowolony z Górków, a nawet z normalnej karty Także 4 do 1 Joan Górków Zawodnicy Ocampos, super Akcyjka Okamposa. teraz dograń do o campus Braid White, Tak jest! 5-1 Braid asysta Ocamposa. Bohatera tego meczu. Dwie bramki, asysta dokładnie Ocampos. No i co, taki straszny był zesłuch. Cały zesłuch ze zawodników Team of the Week. Przepraszam, 9 team of the Week, 2 men of the match. Także drogi skład, no ale no, trzeba też coś grać, żeby ten skład dawał jakieś efekty. Także 5-1 strzały, 10 do 5. Jak widzicie. Oj, błąd i patrzyła mi to, musi trafić. Tak jest, patrzyła mi 6 do 1. Pogrom, pogrom. A Joan Górków, dawa Joan. Joan Górków Gurków, ideał. Idealna 7 do 1. Cór za pogrom. Joan Górków no i Nie próbuje swojej indywidualnej akcji znowu, swojego geniuszu. O Campos. spin, jeszcze jeden złot, jeszcze o Campos, o Campos. O Campos, o o zrobił. No mogła być fenomenalna bramka. Jeszcze corner na koniec, Johan Joangurków Johan Gurgu i gol! Vanderbilt, 8 -1. 8-1 z takim składem. Nie mam pytań. Także wygrywamy. Nawet nie będę trzeba obrazy, żeby musieli poczekać na statystyki. Moje powiedzieć fantastyczny mecz Górkupa. O Campos w debiucie jeszcze lepiej. Mamy 8-1, ale tu nie okaże się wszystkie bramki. Widziałem dwie Okamposa na pewno. Dobra, mamy już. Tutaj oceny, 9-8. Batshuami i Brandt. Breitold 2, Górków 2, Ocampos 2, Van i baczła i po jednej asysty. 5 ASYST BATSHUAMIEGO! Hahaha! <laughs> Ocampos 1 i Górków 1. 5 ASYST! Tego tak jeszcze nie widziałem. Dobra, także... Wygrywamy, dostajemy 713 końców, pamiętajcie o tej premii 200 końców od EA. Także 9 punktów, 3.01 przez rozłączenie serwerów, no niestety. Teraz nie będzie ono tak fajnie. No dobra, mamy zakończony już praktycznie siódmy odcinek. 12.01. Pilar, nasz skład się następująco. No i nie nic, ja zapraszam Was na ósmy odcinek. a Obiecuję, że będzie się działo, bo będziemy już budować następny skład. Także jak się podobało, łapkujcie, subskrybujcie. To naprawdę motywuje. No i do zobaczenia.